Syneczku, oddzwoń, jak będziesz mógł. Ja, ja mam telefon cały czas włączony. Kochanie, no nie przejmuj się, no wszystko będzie dobrze, poradzimy sobie ze wszystkim. Postąpiłeś, jak ci serce dyktowało, tak widocznie miało być. Ja tu muszę z tatą zostać jeszcze chwilę ogarnąć, ale ty odpoczywaj, no. I może nie odbieraj telefonów od nikogo innego. Od Weroniki przede wszystkim nie odbieraj. No, całuję cię, kochanie, będzie dobrze. Pamiętaj, żadnych telefonów od niej, no.
A Andrzejek mówił, żebyśmy tu przyszli, tylko nie wiem, czy dobrze wtrafiliśmy.
Pewnie, to świetnie, że jesteście Wandzia, kochana.
No, Andrzejek zapraszał.
Słuchajcie, no tak mi przykro.
No, ale orkiestra bardzo dobrze gra.
No wiesz co, no nie wiem, co oni właśnie. Słuchaj, jak ty byś chciała coś na uspokojenie, to mów.
Słuchaj, gości naszych wzięliśmy.
No bardzo dobrze, świetnie. No słuchajcie, przecież my musimy to jakoś wszystko. A Weronika gdzie jest?
W domu. Beatka ją odwiozła.
Tak by człowiek chciał coś powiedzieć. Słuchajcie, przepraszam was, ale po prostu my też jesteśmy w szoku z Andrzejem. Przecież jeszcze rano był taki wesoły, szykował się.
Boże święty. Pieniądze wydane.
Pieniądze to są, wiesz, najmniej ważne, no. Słuchajcie, jak ona się czuje?
No płaczę, no. Co ma robić?
Wanda, może ja ci dam coś jednak.
Wanda, chcesz coś? Nic nie chcę.